I dobry wieczór.
Halo? Halo?
E, e, dobry wieczór, dobry wieczór.
Jezu, nasza! Słyszę nasz głos! Słyszę!
Krista!
Krista!
Jerona
<laughs> Ale dobry wieczór, dobry wieczór, a nawet dzień dobry, a nawet dzień dobry, tak.
Dobry wieczór. Dzień dobry, dzień dobry, właśnie, dzień dobry.
Tak jest. No, no.
No, e, tak, bardzo was pozdrawiam.
I my ciebie też.
I, i taki mi się wspomniał taki kawał, bo wy tak e, e, ten, e, się martwicie, że, że wy jesteście niekulturalni chamami, tak my wszyscy kamraci, e, Polacy, tak.
No, no, no.
I, i taki mi się kawał przypomniał, e, to jest stary kawał, nie? I, ale wam go powiem, nie?
Ale wiesz co, wiesz, wiesz jak to jest ze starymi kawałami?
E,
Że co jakiś czas on się okazuje, że on jest nowy, bo rośnie, nas, rośnie następne pokolenie, dla których ten kawał jest nowy.
no właśnie i to...
No.
Właśnie i, i już mu godum. Roz w sądzie skarżyli takiego, jak to padają, recydywista Marcina i Wojtka, nie? I sędzia tak patrzy na niego, sędzia tak patrzy na niego i rzekł, jak widać, to musicie być zepsutymi ludźmi.
<laughs> Dziękujemy za uznanie. <laughs>
W jakim to towarzystwie żeście się wychowali i obracali?
A. No jak to? No.
E, no wiedzą, od młodości mam ino z sędziami i adwokatami do czynienia.
<laughs>
No. <laughs>
A to wiesz, to, to ci się zrewanżuje. Pisał o tym Wańkowicz, jak w międzywojennej Polsce sądzono ulicznicę. Najprawdziwszą ulicznicę, znaczy uczciwszy twoje uszy, kurwę nastojaszczą, rozumiesz?
No, tak, ja.
No i sędzia się pyta tak, czy oskarżona była już kiedyś pod sądem?
Yy, bezpośrednio pod wysokim sądem to nie, ale pod tym ławnikiem o i owszem, tak?
A ona tak patrzy. Nie, pod tym panem z lewej strony. <laughs> No właśnie. Krista, słuchaj, yy, dziewczyno, yy, jedziesz do Oświęcimia czternastego?
No, no. No, postaram się jechać. Muszę się z roboty zwolnić, nie, ale pojada.
Hmm.
Pojada, bo to jest też ważne. Tam mój dziadek, mojego dziadka tam zamordowali, e, także e, jada, jada, jada.
Mhm. Robi, robi się poważne, robi się poważne spotkanie tego czternastego w tym Oświęcimiu.
No, no, no.
Yy, trzeba.
Także trzeba, trzeba. Nie ma, żeby tam się żydostwo jebane zadomowiło, kurwa.
To jest jaki dzień tygodnia?
E, to jest, czekaj, no, kaja
czternasty dzień września, yy, czerwca, wtorek.
Czy, nie, czerwca.
czerwca, wtorek, no, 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 no.
Wtorek. Więc powiem ci tak, teraz chcemy wytłumaczyć się, dlaczego nas nie będzie.
Hmm.
Dlatego, że my mamy dozór policyjny.
No wiem, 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 wiem.
Mamy, mamy dwa razy w tygodniu dozór, a teraz dojdzie nam trzeci.
Tak. Mhm. Tak.
O jest, no.
Więc
To sumpluje, nie?
Dojdzie nam y, ten
No.
i, i nie wiemy, czy on będzie ty, w, w tym samym dniu tygodniu, czy będzie w jakimś innym dniu tygodniu.
bydgoski.
My byś, znaczy zobaczymy, do, bo do lat, lato, zima, jesień, wiosna, do Oświęcimia droga prosta.
Aha, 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 aha.
Może tak być, że, że się nam uda być.
Mm.
Nie wiemy tego.
Mhm.
Ten dozór to jest dosyć problematyczna sprawa. Niestety ona nas trzyma za dupę, ale ci wszyscy, którzy mogą, To niech, niech jadą do Oświęcimia, bo tam trzeba zamanifestować naszą polskość, bo powiem wam tak, Oświęcim jest nasz, ale Auschwitz nie.
No wiem, wiem, no. Mm. Nasz, tak jest. Nie, nie.
Auschwitz, Auschwitz jest niemiecki. <laughs> To oni, oni zrobili i my im tego nigdy nie zabierzemy, prawda?
Niemiecki.
Nie.
Tak jest, no, no, no.
Nie, tak, tak, dobrze, dobrze.
Niech se go wezmą, kurwa, ten, ale Oświęcim jest nasz.
Zawsze trzeba im oddać.
Nie, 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 przy, nie przypisujemy sobie cudzych zasług,
No.
Absolutnie.
nie?
Nie, nie, nie.
No.
Tak jest, tak jest, no.
Krysta, dziewczyno, bywaj, wszystkiego
Także życzę wam miłego, miłego dnia i do najbliższego spotkania.
czołem. Cześć dziewczyno, bywaj,
No, czołem, czołem.
Cześć
bywaj, cześć.
No, śmierć wrogom ojczyzny!
dziewczyno, hej. Śmierć,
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 śmierć!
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 A, a